Cześć siemanko, ja jestem Natalia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj spóźnione jak na prawdziwego ucznia przystało Back to School. Jak widzicie po opisie, w dzisiejszym Back to School będzie coś do wygrania i podpowiem Wam, że jest to typowo biedronkowe Back to School, czyli niektórzy z Was mogą się już domyśleć nagród. Aby zobaczyć, co jest do wygrania i jak nagrodę zdobyć, oglądajcie cały odcinek.
I see colors wherever we go. True, true colors. You know.
Pierwsze pokażę Wam zeszyty. Zeszyty przeważnie kupiłam duże, żeby nie musieć zajmować miejsca tymi małymi, ponieważ ich musiałabym kupić więcej. Pierwszy zeszyt ma taki motyw drzewa. W środku jest on z takimi zakładkami, również o kolorze drzewa. Ma on takiego misia narysowanego i w środku również tutaj, nie wiem czy widać, ale jest taki motyw jakby odbijających się małych miśków, co mnie bardzo ujęło, dlatego właśnie kupiłam ten zeszyt. Zeszyt ogólnie ma trzy zakładki, który dzieli zeszyt na trzy przedmioty w moim przypadku. Ja właśnie dlatego takie zeszyty kupiłam, żeby móc ich mieć, mieć mniej, a żeby mogła wykorzystać je do większej ilości przedmiotów. Ten zeszyt mam akurat na wszystkie rodzaje opiekunki dziecięcej, w którym będę pisać. Drugi zeszyt kupiłam bardzo podobny, aczkolwiek z innym motywem. Jest on czarny z takim diamencikiem i również ma on zakładki. Tylko że na tych zakładkach akurat są narysowane takie małe, malutkie diamenciki. Również zakładek jest trzy, także również mam ten zeszyt na trzy przedmioty. I zapomniałam Wam powiedzieć, te zeszyty mają sto dwadzieścia kartek. Oczywiście zeszyty zostały zakupione, tak jak wcześniej mówiłam, w Biedronce i kosztowały one około dwunastu do piętnastu złotych. Kolejny zeszyt jest to zeszyt A pięć, yy, ponieważ wybrałam taki jeden, żeby mieć do tych przedmiotów, których, w których nie muszę pisać aż tak dużo. Ma on dziewięćdziesiąt kartek, aczkolwiek również ma on takie przekładki, z których mogę zrobić na przykład trzy przedmioty. I mam tutaj przedmioty, do których wiem, że nie będę tak dużo pisać, ponieważ jestem już w drugiej klasie i wiem, że tak jak rok temu pisaliśmy z tych przedmiotów mało, to pewnie w tym roku też tak będzie. I dlatego właśnie kupiłam mały zeszyt i również dzieli on się na trzy przedmioty z powodu tych przekładek, które są według mnie bardzo fajne. O Jezu. I mogą mi właśnie w tym pomóc, żebym nie musiała oddzielać sama, żebym nie musiała się męczyć, tylko mam przekładki do tego. Ostatni zeszyt jest do języka angielskiego. Wybrałam go do języka angielskiego nie tylko z tego powodu, że jest on z Oxfordu, lecz, e, również dlatego, że dowiedziałam się, że z języka angielskiego będziemy mieć strasznie dużo kserówek, a jak widzicie, ma on teczkę z tyłu. E, tutaj zamierzam kłaść, oj, kserówki, żeby mi się one nie pogięły i żebym nie musiała nosić na język angielski dodatkowej teczki. Jak gdyby według mnie jest to bardzo, bardzo naprawdę fajne. Cały zeszyt składa się z dziewięćdziesięciu kartek, jest on A pięć, ma on wyrywane strony, co też bardzo mi się przydaje, ponieważ często robię tak, że mi się nie chce pisać na lekcji, więc po prostu sobie, y, tak o piszę, żeby pisać, a przepisuję to na czysto w domu. Także to jest mój zeszyt do angielskiego. Kolejną rzeczą, jaką Wam pokażę, jest mój plener, a dokładnie to kalendarz szkolny. Jest on z motywem miasta, taki, taki motyw miasta typowego, takiego dużego, na przykład typu Nowy Jork. W plenerze możemy znaleźć, e, kalendarz na dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi. Są to, e, kalendarze skrócone, no ale są i bardzo mi się to podoba, ponieważ często również chcę sprawdzić na przykład, kiedy za rok zaczynamy pierwszego września, no i nigdy nie mogłam, a tutaj przy plenerach zawsze to sprawdzam. Kolejnymi dobrymi rzeczami są plany lekcji, które możemy sobie zanotować. Tutaj mamy mały kalendarz do września, skrócony taki, żeby sobie tylko pisać. I kalendarz taki duży zaczyna się dopiero we wrześniu. Yy, tutaj mamy akurat czwartego września i moją magnetyczną zakładkę. No ale generalnie on cały tak wygląda.
Możemy sobie notować różne sprawdziany, kartkówki i w ogóle, pomimo że w sumie tutaj gdzieś, tak, tu są jeszcze moje kontakty, ale tutaj jeszcze są notatki, na przykład moje daty, które muszę zapisać i mogłabym tutaj notować sprawdziany, ale chyba będzie mi łatwiej właśnie robić to tutaj. Także tak wygląda mój plener. Podejrzewam, że część z Was również ma takie. Jest on również z firmy Inter, Interdruk. No i teraz zaczniemy z rzeczami, które może Wam się wydawać, że są mi niepotrzebne, lecz jednak zważając na to, jaki mam kierunek, to są mi one bardzo potrzebne, wbrew pozorom. I zaczniemy może od bloków. Bloki kolorowe są mi potrzebne na plastykę. Mam tutaj po prostu takie najzwyklejsze bloki, żeby kupić ich dużo, żeby je mieć na cały rok. Mam nadzieję, że starczą, bo ostatnio musiałam dokupywać, no ale dobra. Mam tu taki zwykły blok techniczny, kolorowy. Drugim blokiem, jaki mam, jest blok rysunkowy kolorowy, blok techniczny biały i papier samoprzylepny. I papier samoprzylepny. Jak gdyby bloku, techni-, bloku białego zwykłego nie kupowałam, ponieważ zawsze biorę kartki od drukarki, ponieważ sądzę, że jest to tańsze, w sumie wychodzi taniej, jak wezmę sobie parę kartek od drukarki, więc no. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, jest zestaw trzech teczek. I jest on z firmy Kaj, są one z firmy Kajet. O, tutaj, tak jest napisane, zestaw teczek. Były one trzy, dokładnie to dwie takie teczki. I kolejną rzecz z, kolejną rzeczą z firmy Kajet jest piórnik w jednorożce, który po prostu musiałam mieć, ponieważ zawsze byłam fanką jednorożców. Stwierdziłam, że w tym roku nie będę przesadzać z tym motywem jednorożców, ale piórnik musiałam mieć. W piórniku znajdują się zwykłe długopisy i mazaki. Tutaj mam jeden długopis również z firmy Kajet, tak? Nazywalny, który bardzo często mi się przydaje, ponieważ nie muszę kreślić korektorem ani niczym. Tu mam takie zwykłe dziesięć długopisów, takich zwykłych za pięćdziesiąt groszy kupiłam, po prostu żeby mieć w razie czego, jakby mi się mój zgubił. Zakupiłam jeszcze zestaw markerów z Kajetu, lecz niestety okazało się, że są to markery do tablicy. To znaczy noszę dwa, jak gdyby jak nauczycielowi się wypisze czy coś, no ale fakt faktem nie będzie mi potrzebny ten marker, muszę kupić nowe markery. Kolejną rzeczą jest długopis.
Yy, miał być z jednorożcem, ale urwałam mu róg i ogon i został koń bez ogona. Kolejną rzeczą z firmy Kajet są dwa ołówki. Są to ołówki wyciskane, które bardzo lubię, ponieważ one bardzo mało się łamią i mają one też taki motyw diamenciku. Jest różowy i biały. Kupiłam również korektor w taśmie, również z firmy Kajet. Jest to chyba dominująca firma w Biedronce. Jest on taki zwyczajny, tylko że w taśmę, bo nie lubię takiego tego wyciskanego z długopisu, ponieważ on zawsze brudzi. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, są takie fiszki. Pewnie wiele z Was również takich używa, ponieważ są naprawdę przydatne. Jak gdyby zaznaczyć coś w zeszycie czy w książce, to znaczy do książki przeważnie używam zakładek magnetycznych, lecz no tutaj myślę, że do zeszytów są akurat, albo żeby zrobić takie małe notatki. Następną rzeczą, jaką kupiłam, są czyśćki do okularów, to znaczy są to trzy chusteczki takie. Możecie nimi czyścić również telefon, no ale ja kupiłam je do okularów, ponieważ uczeń bez okularów, no ciężko. Chociaż w tych maseczkach to w sumie teraz bardzo często muszę przecierać okulary, ponieważ strasznie mi one parują. Jeżeli macie jakiś w ogóle pomysł, żeby mi nie parowały okulary, możecie podesłać. I nie mówię tutaj o przyłbicy, ponieważ nie chcę nosić przyłbicy, ale mam maseczkę z filtrem, przez którą niby oddycham, no ale jednak te okulary gdzieś tam parują tymi cząsteczkami powietrza, no i tyle. Tak, kolejną rzeczą, której potrzebuję uczennica drugiej klasy szkoły medycznej, jest plastelina. Jest ona kwadratowa, jest ona z minionkami i kupiłam ją tylko dlatego, że ma ona złoty i srebrny kolor tutaj. Mam nadzieję, że widzicie. I również różowy neonowy. To znaczy kupiłam ją dlatego, że będę ją potrzebować na plastykę, ale kupiłam tą plastelinę właśnie tylko dlatego, że ma złoty, srebrny i neonowy, a złoty i srebrny jest brokatowy, także bardzo mi się to podoba. No i właśnie dlatego ją kupiłam. Ostatnie co kupiłam to kredki Bambino. Myślę, że każdy uczeń musi mieć kredki Bambino, ponieważ kredki Bambino zawsze były sztosem totalnym. Jak się miało kredki Bambino, to się było fejmem w podstawówce. A ja mam tu takie wypasione trzydziestosześciokolorowe kredki Bambino. Będę sztosem w podstawówkach teraz. <laughs> Tak, i jest tu złota i srebrna kredka, co mnie bardzo zdziwiło. I w ogóle dziwi mnie to, że jest trzydzieści sześć kolorów. Nigdy nie widziałam takich kredek, ale były one w Biedronce i również je kupiłam tam. Więc no, więc kupiłam sobie takie kredki i to była ostatnia rzecz. Co do mojego plecaka, To plecak mam taki zwykły tutaj. O, jest on antykradzieżowy ponoć. E, ponieważ on ma zamek tutaj, czyli go nie widać, jak mam go na plecach. I co najważniejsze, ma on ładowanie do telefonu. Kupiłam go za czterdzieści pięć złotych w sklepie yy, chińskim. To znaczy jest to chińskie centrum handlowe, więc kupiłam go tam i ma on tutaj takie, taki podaj, podajnik, no takie do ładowania, nie? Do telefonów. Z tyłu ma on jedną kieszonkę na kartę kredytową albo na kasę. Szelki będziecie mieć tutaj, więc jak gdyby jest to bardzo bezpieczne. Tylko że w środku nie jest on za bardzo pojemny, ponieważ jest on typowo na laptopa czy coś. Tutaj ma wejście na laptopa, tutaj jeszcze jedną kieszonkę na coś tam. Tutaj macie na przykład na pieniążki, tak na klucze, no i takie tam pierdoły. No ja tu przeważnie wrzucam dwa zeszyty, piórnik i bidon, więc mi wystarcza. No i ewentualnie bloki kolorowe i kredki i plastelinę. No ale mi to wystarcza, tak, bo jak gdyby nie mam książek, także mam tylko zeszyty, także bardzo mi się to podoba. I wystarczy mi taki plecak. I teraz czas na nagrodę dla Was za obejrzenie całego odcinka. I już wracam do Was z nagrodą, a dokładnie jest to jedna z zabawek gangu fajniaków. Ja mam akurat tutaj pieska Piotrusia. Wy możecie sobie wybrać wszystkich, to znaczy chodzi mi o to, że możecie wybrać sobie każdą maskotkę, a ja ze wszystkich komentarzy wylosuję, wylosuję dwie osoby, które dostaną po maskotce, którą sobie wybiorą w komentarzu i dokładnie po sześć naklejek. Sorry, po osiem naklejek. Dostaniecie, jeżeli będziecie chcieli oczywiście, dostaniecie po osiem naklejek plus pluszaka, a jeżeli nie, to po prostu osiem naklejek komuś oddam. Jeżeli będziecie chcieli samego pluszaka, to napiszcie chcę samego pluszaka. No i tyle. Możecie napisać w komentarzu, dlaczego chcecie tego pluszaka. Możecie mnie przekonać, dlaczego mam Wam go akurat dać. Ale zaraz, zaraz, nie dostaniecie go tak od razu. Żeby dostać takowego pluszaka, musicie subskrybować mój kanał publicznie, zostawić łapkę w górę pod tym filmem i oczywiście zostawić ten komentarz, dlaczego chcecie dostać tego pluszaka na przykład dla siostry, dla brata, dla siebie, bo mama nie chce mi kupić. No i ostatnią rzeczą, jaką musicie zrobić, jest napisanie swojego maila, na który mogę się z Wami skontaktować. Tylko i wyłącznie za pomocą maila skontaktuję się z Wami, żeby wysłać Wam pluszaka na Wasz adres.
A ponieważ mój odcinek był spóźniony o jakieś dwa tygodnie, to zapraszam Was na kolejny odcinek już za godzinkę, w którym również będą do wygrania nagrody, ale tego dowiecie się już w następnym odcinku. Cześć!
Oh, and they come unstuck.